Witam pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkim oglądającym życzę spełnienia marzeń i wszystkiego co najlepsze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Nagrywam dzisiaj ten film, ponieważ dokonałem odkrycia nawet. Jest godzina jedenasta zero trzy, rozpaliłem około godziny dziewiątej rano. I co ja tu odkryłem? Odkryłem coś takiego, że zobaczcie na temperaturę spalin. No, nie chcę złapać ostrości, ale jest dwieście. Złapię, czy nie złapię? No złap. No patrzcie. Nie chcę złapać. No teraz widać tak mniej więcej dwieście czterdzieści stopni, prawie dwieście pięćdziesiąt stopni jest w tej chwili. Temperatura, jak widzicie, siedemdziesiąt osiemdziesiąt prawie stopni. I co ja tu ja takiego odkryłem? Odkryłem to, dlaczego miałem temperaturę w ostatnich dwóch tygodniach trzysta stopni, nawet przekraczała delikatnie mi trzysta stopni. Ale to Wam wyjaśnię. Pali się na maksa, jak widzicie, zobaczcie tutaj. Jest chmura nawalona. Już dołożyłem tutaj nabierz, nabierz tych drew, drewienek właśnie jakieś cztery minuty temu. Także, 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 także już mówię, pali się od dwóch godzin, temperatura oscyluje sobie w granicach dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt stopni maksymalnie. Ech, powiem Wam, jak tutaj już skończy się palić, co było tego przyczyną. I jeszcze taka przyczyna, nie wiem, czy to też się poprawi, ale ostatnio jak palę w tym roku bukiem, buk jest suchy, ma poniżej dwudziestu procent, to jest ten buk, dokładnie nie wiem ile ma, ale na pewno ma, miesiąc temu miał z dziewiętnaście, teraz ma nawet mniej niż dziewiętnaście po przerąbaniu, także tutaj już też leży sobie tydzień czasu przed wrzuceniem do Atmosa. Mam dużo popiołu, dużo takiego popiołu mi zostaje, nie wiem jak to będzie teraz. Także niech się to pali, niech się wypali do samego końca. Gdzieś za cztery godziny, jak już wygaśnie w kotle, to powiem Wam, co ja tutaj, co ja popsułem najpierw i teraz dzisiaj co ja rano naprawiłem, że poprawiłem to moje popsucie i temperatura spalin właśnie mi spadła i to olbrzymie, olbrzymio. Także do zobaczenia za, dla Was za chwilę, dla mnie gdzieś za cztery godziny. Witam ponownie. Palić się skończyło, jest godzina Około trzynastej, po trzynastej parę minut. Także zaraz zobaczymy. O, popiołu trochę zostało. Trochę, ale mniej niż ostatnio. A tutaj na dole, co tutaj? No to jeszcze mamy trochę żaru, ale o, tutaj to popiołu już jest mało. No i tak, przyczyna jaka była tego, że miałem taką temperaturę dość wysoką, już Wam to wyjaśniam. Za bardzo tutaj nie włożę telefonu, bo jest jeszcze gorąco, bo przed chwilą się, jakieś pół godziny temu się w ogóle wentylator wyłączył. Ale już Wam opowiem, co ja tutaj robię. Jak czyszczę to po każdym, po każdym paleniu, może nie, ale tak raz w tygodniu. Biorę sobie ten oryginalny pogrzebacz, wyciągam, ja mam tutaj w tym kotle akurat te zawirowywacze, wyciągam ten zawirowywacz i po prostu tą ściankę czyszczę. I teraz jak koniec, już pokażę palcem, koniec y, tutaj tego pogrzebacza tam wpadnie za daleko, tutaj oczywiście w tej, z tej strony wpadnie za daleko i jak się cofnie, to ta ceramika dolna mi się trochę wysunęła, tam nie wiem, chyba z miesiąc temu. I tutaj było, tutaj ostatnio widziałem, że było tutaj jakieś trzy milimetry wystawała ta ceramika, była wysunięta podług tej. W tej chwili jest równiutko. Zobaczcie. I dzisiaj sobie zajrzałem przed rozpaleniem, czyściłem rano kocioł, tam z tyłu też odkurzałem. Zajrzałem sobie i tutaj z tyłu, mówię, to jest tak przesunięte, mówię, ciekawe co tam jest. Tam na łączeniu tej ceramiki z tamtą. Tam było też dosłownie ze trzy cztery milimetry przerwy i wszystko gorąco od razu mi, zamiast iść tędy, tutaj bokami tego kodła, kotła, tam przechodzić już do odpływu spalin z tyłu za tamtą ceramiką, to wciągało mi tutaj tam przez tą, przez tą dziurę dużo tego gorąca yy, ciągło mi przez tą dziurę i ta, ten, to całe gorąco szło właśnie na tutaj na tył kotła, yy, tu i na czopuch. I dlatego taka temperatura była wysoka. Także jeśli macie jakąś takie yy, dziwne takie sytuacje, że mieliście temperaturę tutaj kiedyś spalin mniej więcej na jakimś tam poziomie i teraz jakoś Wam wzrosła przez ostatnie tam czasy, zwróćcie uwagę na tą ceramikę. Najlepiej jest ją wyjąć, wyczyścić tam wszystko i, i zamontować ją jeszcze raz. No tutaj tego, tej blachy czerwonej nie mam, ani jakiejś tam przegrzanej, także jeszcze jest tutaj wszystko, wszystko w porządku. Nic się tutaj takiego nie, nie wydarzało. Ech, tutaj nic nie regulowałem w ogóle niczym.
Tylko właśnie zauważyłem, że ta temperatura mi tam wzrosła. Było tak dwieście, dwieście, powyżej dwustu dwudziestu było tak, a ostatnio właśnie patrzę, jest trzysta. Nawet tam powyżej trzystu się tam troszeczkę robiło. No to i dzisiaj właśnie przy czyszczeniu kotła zauważyłem właśnie te ceramiki, że tam jest taka szczelina. Także zwróćcie uwagę, może to Wam pomoże tak, żeby kocioł zaczął pracować bardziej równiej. I co zauważyłem po dzisiejszym paleniu, jak ta ceramika już jest na swoim miejscu, mimo to, że chodzi yy, cały czas yy, przy paleniu, chodziła mi pompa na grzejniki, także bufor się nagrzał yy, błyskawicznie i trochę mniej drewna poszło, bo włożyłem całą jedną komorę w sumie i dwa takie kawałeczki. Ja zawsze wkładam całą komorę i ze cztery. Cztery, nawet i pięć takich kawałków jeszcze dorzucałem na górę. Także, no i wtedy też pompa nie chodziła tak cały czas. No dzisiaj mamy niestety wiatr duży. Jest niby na plusie, plus dwa stopnie, ale jednak wywiewa to wszystko gdzieś ciepło z domu przez ten wiatr. Gdzieś przenika przez, przez jakieś dziury i wchodzi do chałupy to zimno. No to tak, no to, to, to chyba tyle, co ja dzisiaj chciałem powiedzieć. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na nowy rok i trzymajcie się. Do następnego odcinka.